Czy 4 lutego.
Grudnia już. No.
Lutego i 2019 roku, godzina jest 16:35. No, szanowne państwo, wiecie co? Jagiellonia wygrywa, dzięki Bogu. Gra dobrze w meczu i tak dalej. Szanowne państwo, kochani moi, wiosna przychodzi bardzo świetnie, wspaniała wiosna. Te warzywa będą i tak dalej.
Jaka wódka mocna?
I tak dalej, i tak dalej. Szanowne państwo, kochani moi, no trzeba będzie ogródek zaraz kopać mnie będzie i tak dalej. Trzeba będzie warzywa siać, sadzić, pomidory siać, wszystko, brać się za robotę, drzewkę trzeba będzie piłować i tak dalej, bo sprzątać trzeba będzie cały plac, bo muszę mieć na posadzenie ogródka i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Szanowne państwo, kochani moi.
Bo się pożygam zaraz.
Na mecze. Mecze są wspaniałe z Jagiellonią, wesołe. Tam herbatkę dają, ciastka, wszystko tam jest zrobione, bufet i wszystko. I można jeść, pić. Alkohol to nie, ale napoje bezalkoholowe można pić. No i bawić się można, krzyczeć, gwizdki można brać na mecze, gwizdać, weselić się można, że o, przypuśćmy, Jagiellonia wygrała i tak dalej. I Jagiellonia jest wspaniała i tak dalej. Aha, chcę tobie złożyć życzenia, bo dzisiaj urodziny twoje.
Żeby ja nie upadł zaraz.
Życzę zdrowia, szczęścia, wszystkiego najlepszego, panie Jarosławie, Meksykano.
Meksykano jest tylko jeden.